No może niedługo, bo Dawid Kubacki, który też ma dobre wspomnienia z brązowego medalu drużyny w dwa tysiące trzynastym roku, dziś w serii próbnej miał najlepszą odległość, ale wtedy nie wiał tak mocny wiatr. No ale forma Polaka też jest stabilna i bardzo wysoka, tak to chyba trzeba ocenić, no bo przy tym wietrze prawie półtora metra na sekundę z tyłu skoczni, sto dwadzieścia dwa metry to jest, to jest druga odległość, no ale też wysoka bonifikata za wiatr i bardzo wysokie noty też, pięćdziesiąt cztery punkty po osiemnaście od każdego z sędziów, czyli powinien w tym momencie być liderem Dawid Kubacki.
Przegrywa z Kraftem tylko o pół punktu, jeśli chodzi o noty, natomiast wylądował pół metra dalej i o dwie dziesiąte punktu więcej bonifikaty za wiatr.
No czyli jeden punkt, jeden punkt pewnie będzie miał przewagi.
I to wszystko się składa na, na prowadzenie o no,
Około jednego punktu.
około, no może mniej, bo troszkę notami do tyłu. trzydzieści sześć i dziewięć. No właśnie, sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. No. Ale brawo dla Dawida, brawo, brawo. Poradził sobie w tych niełatwych warunkach.
Będzie to dobry konkurs dla biało-czerwonych i przypuszczalnie wrócimy na prowadzenie w Pucharze Narodów, ale teraz popatrzmy na skok Dawida. Czy to będzie skok na podium? Czy spisze się tak znakomicie jak w pierwszej serii? Wysoki pułap lotu, daleko! Pięknie, pięknie, brawo Dawid, brawo! Będzie dwóch Polaków dziś na podium. Znakomity konkurs w wykonaniu biało-czerwonych. Zaraz popatrzymy, sto trzydzieści jeden i pół metra, dwa metry bliżej od Kamila, ale wyższa bonifikata za wiatr i tą samą bonifikatą odrabia tę stratę. Dobre noty za styl, osiemnaście i pół, dziewiętnaście i pół, te nie będą liczone. Poza tym trzy dziewiętnastki, a więc dziś Dawid Kamila wyprzedza, co oznacza, że będą obok siebie na podium stali. No może nie dokładnie obok, bo zdaje się, że pomiędzy nimi jeszcze jeden dżentelmen się pojawi, ale dzisiaj naprawdę dobry konkurs Polaków. Predazzo znowu szczęśliwe dla biało-czerwonych.
Brawo, brawo, gratulujemy, gratuluję Kamil swojemu koledze z reprezentacji.
Piotrek też, no pięknie, cała trójka pięknie skakała.
Piotrek też. dwieście osiemdziesiąt osiem i pół punktu.
Stefan z punktami, brawo.
No więc y, przewaga ponad siedmiu, y, sześciu punktów.
To jest...
No ale skoro w dwóch seriach skacze w pierwszej to ogromna różnica między następnym, w drugim już ta różnica w odległości nie była tak wielka, no ale wyrównany rekord skoczni.
Pod, pod...
Świetny występ Japończyka.
No ale brawa też dla podopiecznych Stefana Horngachera.